Cześć i czołem! Po tym filmie będziemy już w połowie omawiania konspiracyjnych konstrukcji broni strzeleckiej i do tej pory przedstawiłem Wam PM-y, o których większość z Was nie miała w ogóle pojęcia. Dlatego dziś dla odmiany pokażę Wam PM, który wszyscy znacie. Po klęsce wrześniowej, kiedy powstał Związek Walki Zbrojnej, a późniejsza Armia Krajowa, od początku, podobnie jak we wszystkich innych organizacjach, zajęto się kwestią opracowania własnej konstrukcji broni. Dopiero pojawienie się w 1942 roku angielskiego pistoletu maszynowego Sten, który był zrzucany w zasobnikach spadochronowych w Polsce, spowodowało, że wyznaczono pewien kierunek tych prac. Broń była zrzucana dla wszystkich walczących narodów. Wiadomo, na Białorusi, na Ukrainie Rosjanie ze swoich tak zwanych kukuryźników i antków zrzucali zasobniki dla swojej komunistycznej partyzantki, a na terenie takiej Grecji, Jugosławii, Francji czy Norwegii Anglicy i Amerykanie zrzucali swoje zabawki. Był tutaj zastosowany cały szereg różnego uzbrojenia, jednakże do Polski, o ile dobrze pamiętam, trafiło tylko 2% całości. Dlatego my byliśmy narodem, który miał największe potrzeby, jeśli chodzi o uzbrojenie, największą podziemną armię, największy podziemny aparat państwowy i najmniejsze wsparcie z zagranicy, jeśli chodzi o uzbrojenie i wyposażenie. Dlatego właśnie bardzo szybko rozpoczęto pracę nie tylko na szczeblach lokalnych pomniejszych organizacji, ale na szczeblu centralnym opracowania, skonstruowania i wdrożenia do użycia własnej broni automatycznej. Jak już mówiłem w poprzednich filmikach, wybór był oczywisty. W pracy konspiratora najlepszą bronią był pistolet maszynowy. Mały, wygodny, poręczny i dający bardzo dużą siłę ognia w starciu na małym dystansie. Jednym z ludzi, którzy podjęli się wyzwania, był Wacław Zawrotny, przedwojenny saper, jak wielu ówczesnych konstruktorów broni. Posiadał pod Warszawą malutki zakładzik i we własnym zakresie zaczął kombinować, jak zrobić broń tanią, prostą i łatwą do ukrycia. Niestety miał za małą wiedzę i za mało kontaktów. Dopiero we wrześniu 1942 roku udało mu się w lokalu konspiracyjnym poznać innego inżyniera, Seweryna Wielaniera. On nie tylko był przedwojennym saperem, on także przed wojną pracował w fabrykach amunicji w Warszawie i Skarżysku. Ponadto w czasie okupacji pracował w Warszawie jako kierownik techniczny wytwórni sprawdzianów i przyrządów Florian Juchnikowski w Warszawie. Dzięki temu, że pracował w tym zakładzie, miał rozległe kontakty z wieloma pomniejszymi zakładami, które kooperowały z jego zakładem macierzystym. Dopiero z pomocą Seweryna, jego wiedzy i kontaktów, obaj panowie mogli ruszyć do roboty. Dostali na 2 dni angielskiego zrzutowego Stena. Rozłożyli go, złożyli, obstukali, obwąchali, polizali i stwierdzili, że idea jest dobra, ale wykonanie jest do kitu. Od razu musieli wprowadzić dwie główne zmiany. Po pierwsze, musieli zmienić technikę wykonywania broni, żeby była jeszcze prostsza, jeszcze łatwiejsza do wykonania, ale także żeby łatwiej było ukryć produkcję jej.
A drugą linią zmian było przekonstruowanie układu broni. Konspiratorzy narzekali na to, że Sten jest zwyczajnie niewygodny. Musieli kogoś na przykład rozwalić w zasadzce. Musieli tą broń donieść na miejsce ukrytą. Zimą, kiedy macie na sobie kożuch albo płaszcz, niemożliwym było go wygrzebanie spod spodu, podpięcie magazynka, przeładowanie i strzelanie. Za dużo to zajmowało czasu. Latem zaś, kiedy wszyscy chodzili w rozpiętych koszulach i był upał, to popylający środkiem ulicy koleś w kapeluszu i długim prochowcu i w dodatku mając lekko sztywne ruchy, od razu zdradzał swoje przeznaczenie. Sten miał stałą, niedemontowaną, niechowaną kolbę. Zdemontowanie kolby od Stena powodowało, że z środka można było wyjąć sprężynę i zamek, więc nie było możliwości zrobienia w nim za bardzo składanej kolby. A gniazdo magazynka było umocowane poziomo z lewej strony, przez co wbijało się w brzuch i cała konstrukcja była bardzo niewygodna w przenoszeniu skrytym. Prace konstrukcyjne trwały od stycznia do kwietnia 1943 roku. Wprowadzono szereg daleko idących zmian do konstrukcji Stena. Zmiany były na tyle duże, że nie możemy tu mówić o kolejnym klonie, kopii, podróbce Stena. Można powiedzieć tutaj o w pełni samodzielnej konstrukcji inspirowanej Stenem, ale także w dużym stopniu niemieckim MP40, zwanym w tamtym czasie potocznie Schmeiserem. Prototyp ukończono na przełomie września i sierpnia 1943 roku. Niedługo potem w konspiracyjnym lokalu w Warszawie dokonano prezentacji owego PM-u. Był na niej obecny pułkownik Emil Fieldorf, pseudonim Nil. Ten sam sławny późniejszy generał Nil. W dodatku, zauważcie, ten sam Nil, który w Suchedniowie oglądał konstrukcję Stefana Nawrockiego. Człowiek, który miał dosyć bogate informacje, jeśli chodzi o konspiracyjną produkcję broni. No i otóż w Warszawie, w tym lokalu, w mieszkaniu prywatnym położono na stole owy PM, obejrzał go, rozłożył sobie, złożył, przeładował i z niekrytym żalem stwierdził, że kurde, szkoda, że nie możemy go od razu przetestować. Na to jeden z obecnych partyzantów stwierdził, a czemu nie możemy? Wyszli z budynku, schował PM pod płaszczem i poszli na plac teatralny w Warszawie. Było wczesne popołudnie, ludzie sobie spacerowali, chodzili, zajmowali się swoimi sprawami, gdzieś tam byli granatowi policjanci, niemieccy żandarmi. I wtedy nagle na placu pojawiła się grupka kilku mężczyzn. Jeden z nich spod płaszcza wyjął pistolet maszynowy, wpiął magazynek, przeładował, wywalił całą serię w niebo, odpiął magazynek, schował magazynek, schował PM i każdy poszedł sobie w swoją stronę. Ludzie w panice pouciekali. Po jakimś czasie przyjechali Niemcy zobaczyć, co się działo i nikt nie był w stanie logicznie wytłumaczyć, dlaczego jakiś facet na środku ulicy strzela w niebo z pistoletu maszynowego. A to była prezentacja PM-u dla Nila. Bardzo beztroskie, bardzo niebezpieczne, ale to jest nasza cecha narodowa. Jeszcze zanim padły pierwsze dziewicze strzały na placu teatralnym, inżynier Wielanier konstruował składaną kolbę do tego PM-u. Największy brak i największa wada Stena.
Mechanizm blokady skonstruował podobny jak w niemieckim MP40. Ramiona były zrobione z dwóch blaszanych płaskowników. Stopka kolby zaś była odlewana jako jednolity element z aluminium. Niestety była gładka i miała tendencję do skakania, przemieszczania się w dołku strzeleckim. Dlatego Wielanier zrobił proste nacięcia podobne do run SS na stopce, żeby broń trochę bardziej się tu blokowała. Zawrotny zobaczył owe błyskawice i powiedział swojemu koledze, że można to wykorzystać. Proste zygzaki zmieniono na trzy stylizowane błyskawice z grotami, przypominające logo przedwojennej firmy produkującej części do piecyków gazowych Elektrit. Dzięki temu, po pierwsze, udało się zamaskować produkcję stopek kolby jako części do piecyka gazowego, a po drugie, broń uzyskała swój niepowtarzalny, charakterystyczny sznyt. Od właśnie owych błyskawic inżynier Zawrotny sam przyjął konspiracyjny pseudonim Błyskawica i sam pistolet maszynowy także został ochrzczony tą nazwą. Komenda Główna, zgodnie z opinią pułkownika Nila, stwierdziła, że ten PM to jest idealna maszynka zarówno dla partyzantów w mieście, jak i w lesie. Zatwierdzono produkcję, wyznaczono fundusze i robota ruszyła z kopyta. Montownia PM-ów znajdowała się pod adresem Plac Grzybowski 3/5. Na tyłach kościoła znajdowała się malutka wytwórnia siatki ogrodzeniowej Franciszka Makowickiego, pseudonim Mahomet. Tam pod wytwórnią zbudowano bunkier, w którym składano z gotowych elementów owy PM. Części do tego PM-u produkowano za to chyba w całej ówczesnej Warszawie, w bardzo wielu różnych warsztatach. I tutaj były dwa stopnie wtajemniczenia. Ludzie, którzy w ogóle nie mieli pojęcia, że produkują elementy do broni. A drugi stopień wtajemniczenia to byli ludzie, którzy mieli za zadanie dopilnować produkcji poszczególnych elementów i mieli je dostarczyć do łączników, ale nie mieli pojęcia, kto produkuje pozostałe elementy, a nawet jak wygląda cały złożony PM. Na Placu Grzybowskim, w piwnicy schronie pod warsztatem Mahometa składano PM-y. Tutaj warto co nieco powiedzieć o samej technice produkcji. Broń ogółem, podobnie jak Sten, strzelała z zamka otwartego, miała zamek swobodny. Jednakże, w przeciwieństwie do Stena, zastosowano tu rozwiązanie, którego normalnie w czasie pokoju nie stosuje się w broni. Mianowicie zamiast spawać czy mocować rzeczy na piny i inne przelotki, Błyskawica była skręcana na gwinty, wkręty i śrubki. Normalnie w broni takiego rozwiązania się unika z dwóch powodów. Po pierwsze, w trakcie strzelania, kiedy broń dostaje wibracji, takie śrubki i wkręty mogą się wykręcić, odpaść i zginąć. A po drugie, gwint, w którym może wejść jakiś piach, smar, inny brud, kiedy strzelamy i broń się nagrzewa, to ten cały syf, który jest między gwintem a gniazdem śruby, może się zapiec. I taka śruba potem może tak przywrzeć do materiału, w który została wkręcona, że nie da się jej odkręcić. No a wtedy broń jest zepsuta i musi iść do rusznikarza. Dlatego normalnie w broni rozwiązań typu śrubki, szczególnie w miejscach nagrzewających się pracujących, unika się, Ale tutaj zastosowano to rozwiązanie z tego powodu, że po pierwsze, tak jak komora zamkowa, ona wyglądała jak rura hydrauliczna. Ostateczne wycięcie tych dwóch wcięć, które świadczyły definitywnie, że to będzie broń, można było dokonać na Placu Grzybowskim. A tak to ludzie, robiąc gwint z przodu, gwint z tyłu, myśleli, że tworzą jakąś rurkę hydrauliczną do bojlera. Elementy były wykonywane z aluminium. Stopka kolby była odlewana z jednej masy, a toczona była osłona lufy. Tutaj zdecydowano się na element aluminiowy ze względu na to, że aluminium lepiej działa jako radiator, lepiej odprowadza ciepło z nagrzewającej się lufy. Partyzanci potem w trakcie walk często psioczyli, że właśnie ta osłona była do kitu, bo ze względu na to, że była aluminiowa, miała tendencję do łamania się, urywania i pękania, a ze względu na to, że powstańcy mieli bardzo mało amunicji, to nigdy nikt nie strzelał tak intensywnym ogniem, żeby lufa mu się przegrzała. Oprócz uproszczonej produkcji materiałowej w tej broni zastosowano kilka bardzo ciekawych rozwiązań konstrukcyjnych. Jak już powiedziałem, stopka kolby i osłona lufy są wykonane z aluminium. Gniazdo magazynka w przeciwieństwie do Stena nie jest z boku, tylko na dole broni, w standardzie takim jak niemieckie MP40. W walce w mieście, szczególnie w gruzowisku, było to wygodniejsze rozwiązanie, bo kiedy chcecie się wychylić zza rogu albo wykonać inny tego typu manewr, to gniazdo magazynka nie zaczepia o nic i wam nie przeszkadza. Ponadto zmieniono całkowicie konstrukcję urządzenia spustowego. Teraz to był prosty element, który można było bardzo łatwo odpiąć od broni, wyczyścić i przypiąć z powrotem. To też było rozwiązanie wzorowane na sposobie rozkładania niemieckiego MP40. Zastosowano też tu bardzo nietypowy bezpiecznik. Ludzie się często zastanawiają, czemu błyskawica ma dwa spusty. Otóż to przednie to nie jest spust, tylko bezpiecznik. Żeby oddać z tej broni strzał, musicie wsadzić palec w otwór między właśnie bezpiecznikiem a spustem właściwym. Jest on bardzo mały, dlatego nie ma mowy o tym, żeby tam wsadzić palucha przypadkiem. Jak się wepchnie palucha głębiej, to wtedy bezpiecznik minimalnie się przesuwa i blokuje, a spust idzie do tyłu, dzięki czemu jak się strzela, to ten spust jest gdzieś na tej wysokości i pruje się z tej broni normalnie. Wadą był brak selektora ognia. Jak już nacisnęliśmy spust, to jechaliśmy ogniem ciągłym. Nie można było strzelać ogniem pojedynczym. Kolba, tak właśnie wielokrotnie wspominana istotna, była składana i skonstruowana na podobną modłę jak w niemieckim Schmeisserze. Jednak oczywiście była uproszczona. Po złożeniu, sami możecie zobaczyć, wyobraźcie sobie, że nie ma kolby i nie ma magazynka. Widzicie, jaka ta broń wtedy była malutka? Bardzo wygodnie można ją było przenosić na pasku pod ubraniem, nawet pod marynarką i nikt by się nie połapał, że macie przy sobie taką siłę ognia. Drobną wadą tej broni były także przyrządy celownicze, które były podobne jak w Stenie, ale były zwykle, delikatnie mówiąc, niezafortunnie osadzone. Muszka była bardzo nisko, a przyziernik, czyli to kółko, było wysoko, przez co scelowanie jakiejkolwiek tej broni to czysto teoretyczna zabawa.
Ponadto, chociaż sam pomysł zastosowania kolby był dobry, to ze względu na odległość od jej osadzenia do gniazda magazynka nie mogła być dłuższa. Kolba jest krótka i sami zobaczcie, złożenie się do strzału z tej broni, tak żeby wycelować, jest bardzo niewygodne. To jest jak dla dziecka. No ale pamiętajmy, że w tamtym czasie i przy tych materiałach nie dało się tego zrobić inaczej, a na pewno to było lepsze niż sztywna rurka w stenie. Ponadto zastosowano tutaj jedno bardzo fajne rozwiązanie, którego nie zobaczycie na zewnątrz. Jest ono w środku, w zamku. Także wzorowano się na niemieckim MP40. W Szmajzerze, żeby odprowadzać syf z broni, zamek jest gładkim tłokiem, ale komora zamkowa ma podłużne frezy, w których osadza się i odprowadza brud. Wielanier z Zawrotnym przeanalizowali jednak, że ponieważ komora zamkowa nie jest elementem pracującym, tylko zamek, to brud po pewnym czasie osadza się w tych rowkach i je zapycha. Dlatego zastosowali odwrotne rozwiązanie. Nacięcia umieszczono na trzonie zamkowym. Ponieważ trzon zamka w trakcie strzelania pracuje, jeździ w przód i tył, to ten brud na bieżąco wycierał się i wypadał z wnętrza, dzięki czemu broń była mniej podatna na zacięcia. Do 1 sierpnia 1944 roku był odgórny zakaz używania tej broni w akcjach na terenie Warszawy. Docelowo miano wyprodukować pierwszą partię 900 sztuk i wysłać w teren, szczególnie na wschód, do przygotowywanej akcji Burza. Ponadto zaczęto tworzyć na terenie Warszawy magazyny broni w przygotowaniach do ostatecznego powstania i rozstrzygającej walki z niemieckim okupantem. Na terenie Warszawy w momencie wybuchu powstania w różnych magazynach i skrytkach znajdowało się 700 egzemplarzy błyskawicy. 1 sierpnia 1944 roku niestety, kiedy Niemcy już wiedzieli, że coś się kroi, ludzie zaczęli na masową skalę wpadać. Gestapo przeprowadzało aresztowania, likwidowano magazyny albo aresztowano ludzi, którzy wiedzieli, gdzie jest magazyn. Dlatego 1 sierpnia, chociaż 700 sztuk było w magazynach, bardzo niewiele znalazło się na ulicy. Nawet po wojnie, jak dobrze pamiętam, w latach chyba 60., jak rozbierano jedną z kamienic, to znaleziono największy magazyn, w którym było 300 sztuk błyskawic i stenów, kilkaset granatów, tysiące sztuk amunicji, o którym nikt nie wiedział, że on tam był. I dlatego właśnie bardzo dużo tych PM-ów nie miało okazji wziąć udziału w walce. Jednak te, które zostały zastosowane bojowo, sprawdzały się wyśmienicie. Można powiedzieć, że broń, która miała podobną szybkostrzelność jak Sten, 550 pocisków na minutę, która miała podobne właściwości balistyczne, podobną celność, ale była o wiele wygodniejsza w walce, w przenoszeniu i o wiele prostsza i tańsza w produkcji. Także można powiedzieć, że to jest szczytowe rozwinięcie konstrukcji Stena. Po II wojnie światowej niestety, po upadku Powstania Warszawskiego, PM ten praktycznie zniknął.
Te magazyny, które po II wojnie światowej w trakcie rozbiórek budynków odnajdywali robotnicy, zajmowała milicja obywatelska i broń szła na przemiał. Do dzisiaj, jeśli dobrze pamiętam, zachowało się około 7 egzemplarzy pistoletu maszynowego Błyskawica. Najciekawsze dwa egzemplarze to ten, który jest rzecz jasna w Muzeum Powstania Warszawskiego, a drugi znajduje się w Centralnym Laboratorium Kryminalistycznym. Dlaczego ten drugi jest ciekawy? Otóż tutaj macie kawałek filmiku z nim. Właśnie, ten jest dla mnie ciekawy z tego powodu, że jest to chyba jedyny PM Błyskawica przestrzelany po II wojnie światowej. Choć Błyskawica nie była pierwszym PM-em wyprodukowanym w konspiracji, to była najliczniej wyprodukowanym, a przy tym, jakby nie patrzeć, najsławniejszym. Każdy z Was, kto oglądał jakikolwiek film o Powstaniu Warszawskim, jakiekolwiek zdjęcia, pocztówki, filmy dokumentalne, cokolwiek, jeśli choć trochę liznęliście hasło Powstanie Warszawskie, wiecie, co to jest. Jest to wyraz geniuszu konstruktorów, którym udało się stworzyć na terenie okupowanej Warszawy, tuż pod nosem Gestapo, idealną siatkę produkcyjną, która nigdy nie wpadła, i stworzyć od początku do końca własny pistolet maszynowy łączący w sobie najlepsze cechy angielskiego Stena i niemieckiego MP40. Na razie to by było na tyle. Niestety nie mam tutaj nic więcej do powiedzenia, ponieważ historia tego PM-u ogółem jest dobrze opisana i jakichś bardziej specjalnych ciekawostek na jego temat nie mam. Ten oczywiście egzemplarz idzie na aukcję. Jak chcecie wejść w jego posiadanie, sprawdźcie tam, w opisie będzie link. Zapraszam na mojego Facebooka, on także jest w opisie. I pamiętajcie, dajcie subskrypcję, skomentujcie, oglądajcie, no i pamiętajcie o mnie. Na razie z mojej strony to wszystko. Błyskawicę zrobiłem, zostało mi jeszcze kilka innych PM-ów do zrobienia. Błyskawicy poza tym planuję jeszcze zrobić dwa modele ze złożoną na stałe kolbą, bo tu jest klejona i koniecznie muszę zrobić replikę, w której kolba będzie i stopka kolby składana. No ale to już będzie cud i miód. Dziękuję i dobrej nocy, drodzy widzowie!